O nas nie zaszumi wiatr kołysaniem bzów, o nas nie zaśpiewa ptak, nie zaśpiewa już. O nas powie ktoś ze smutkiem, szkoda, że to szczęście takie krótkie. Jeszcze poczekajmy, jeszcze się nie spieszmy, smutkom się nie dajmy zwieść, rozżalonym naszym sercom nie wierzmy. Jeszcze poczekajmy, jeszcze się nie spieszmy, można jeszcze tyle znieść. Tylko w naszą miłość znów uwierzmy. Nauczyło się serce, serce Twego bicia, tylko już tak chce bić. I nie trzeba mu życia, jeśli nie dla Ciebie żyć. Jeszcze poczekajmy, jeszcze się nie spieszmy, jeszcze miły póki czas. Miłości naszej jeszcze raz uwierzmy. Do nas, do nas znowu śmiałby się cały świat. Dla nas kołysaniem drzew szumiałby znów wiatr. O nas, że my znów ze sobą, że się spełnia szczęście moje z tobą. Jeszcze poczekajmy, jeszcze się nie spieszmy, smutkom się nie dajmy zwieść, rozżalonym naszym sercom nie wierzmy. Jeszcze poczekajmy, jeszcze się nie spieszmy, można jeszcze tyle znieść. Tylko w naszą miłość znów uwierzmy. Nauczyło się serce, serca Twego bicia, tylko już tak chce bić. I nie trzeba mu życia, jeśli nie dla Ciebie żyć. Jeszcze poczekajmy, jeszcze się nie spieszmy, jeszcze miły póki czas. Miłości naszej jeszcze raz uwierzmy. Miłości naszej jeszcze raz uwierzmy. Wiosna, wiosna już w powietrzu, człowiek, kwiat i ptak ją przeczuł. Ile do niej jeszcze dób, liczą usta, pąk i dziób, a ja wcale nie w zapale i z zachwytem się nie palę, bo mi starsza jestem, czym tym bardziej szkoda zim. Zima trudna, zima brudna, zima nudna, żaden bal.
Zima ziębi, zima gnębi, ale zimy, zimy żal. Zima mrozi, zima grozi, nie dowozi, w zaspach tkwi. Ale mimo zmartwień z zimą, żal tej zimy, zimy mi. Mało co mnie bawi w zimie, ani zamieć, ani wymieć, a w zakresie łyżew nart mi nie dopisuje hart, kiedy mróz na rtęć napiera i wypiera niżej zera. Już cholera trzęsie mnie, a przecież myślę, że zima trudna, zima brudna, zima nudna, żaden bal. Zima ziębi, zima gnębi, ale zimy, zimy żal. Zima mrozi, grozi, nie dowozi, w zaspach tkwi. Ale mimo zmartwień z zimą, żal tej zimy, zimy mi. Skąd po zimie moje żale, nie szaleję w karnawale. Czemu żegnam w mol, nie w dur, nie najlepszą z roku pór? Może to mnie właśnie smuci, że ta sama już nie wróci, że z szelestem zdartych dat odpłynął życia szmal. Życie trudne, życie żmudne, życie nudne, żaden bal. Życie ziębi, życie gnębi, ale życia, życia żal. Życie mrozi, grozi, nie dowozi, w zaspach tkwi. Lecz choć tycia radość z życia, żal z życia, życia mi.